Czwarty odcinek Rozgotowanych zaczynamy gdzie?
W Gajowej dwanaście.
I dzisiaj z nami jest nie kto inny jak Andrzej, czyli...
mister Gay Poland dwa tysiące szesnaście.
A którym... A kto cię wybrał?
Chłopca.
Również my.
<laughs> Tak, również my, tak.
Również chłopca.
To co dzisiaj gotujemy?
Dzisiaj będziemy gotować greckie danie, które się nazywa keftedes. To są pulpety wołowo-wieprzowe. No je najczęściej się podaje albo z sosem tzatziki, albo tak jak ja to robię, czyli z makaronem, bo lubię makaron, bo lubię, jak mi brzuch rośnie.
Syte danie.
Tak, <laughs> syte danie.
Węglowodany.
Nie no, na samym mięsie to za chwilę człowiek głodny je, więc mam nadzieję, że tutaj nie ma wegetarian, wegan.
Wege, wegetarian i...
Tak, nie ma osób wege, tak?
Mamy nadzieję, przynajmniej.
No, żeby zrobić keftedes potrzebujemy tak naprawdę mięsa wołowo-wieprzowego. Mamy mięcho, sól, pieprz i to są jedyne przyprawy, jakie tak naprawdę dzisiaj będziemy używać.
I cynamon.
I cynamon, tak, a i cynamon, tak. Mało osób używa cynamonu mięsa, ale my będziemy używać cynamonu mięsa. Plus jeszcze mamy szalotka, cebula, chleb, mleko, e, koncentrat pomidorowy i pomidory krojone i ser feta.
Ser feta.
Tak, dokładnie, serek feta też musi być. No, to co, zaczynamy robić, tak? Wy przygotujecie sobie bardzo
Ja mogę kroić.
Ja też mogę kroić.
szalotkę, tak? Możecie kroić. To bardzo proszę.
Ale co, mam ją posiekać po prostu?
Wiecie co, musicie po pierwsze ją obrać, dobrze.
Nie mamy tylu noży.
Teraz wam tutaj jest jeden, jest drugi. Masz, ty masz...
Ja wolę tamten.
Ty wolisz tamten.
Duży wolisz?
Weź jeszcze z małe.
<laughs> Dobra. Okej, a ja będę przygotował mięsko. Twoje przemyślenia co do tego, jak stałeś się misterem. Bo myślę, że wiele osób do dzisiaj, bo został oczywiście uruchomiony już e, kolejny nabór, tak jakby, e, do tego wszystkiego.
Mhm.
Więc e, czy warto jest z tym wszystkim startować, a jeśli tak, to dlaczego? E,
No, pojawiłem się na okładce na przykład Repliki.
tak.
Tak. W T V N-ie wystąpiłem. No nie, o, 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 nie
Mhm. Nie osobiście, tak?
Była relacja z gali.
osobiście, tak, tak, nie osobiście, ale była tak, relacja z gali. E, kilka wywiadów udzieliłem. Wczoraj na przykład ma, miałem też wywiad z e, A T V.
Mhm.
Sesję zdjęciową do kalendarza na rok dwa tysiące siedemnasty.
Mm.
Więc mogę iść za... E,
A co o tym kalendarzu w takim razie powiesz?
była to naga sesja.
O!
O, czyli będzie nagi kalendarz?
Czy będzie nagi? Tak, ale genitaliów nie będzie widać niestety.
<laughs> E, tutaj też będziecie musieli, słuchajcie, oliwki e, pokroić, dokładnie.
Nie.
Z tym, że to, tego już blendować nie będziemy, tylko jako większe kawałki e, wrzucimy.
Ja mogę pokroić fetę, tak? Czy nie?
Nie, wiesz co, fety nie trzeba kroić, bo ją się po prostu rzuci do mięsa, bo to o to chodzi.
Nie. Ona się nie rozpuści później, jak wypiekli?
Nie, jak obserwują nas.
E, właśnie o to, o tym, na tym to polega, wiesz, troszeczkę, żeby ona e, po pierwsze daje smaku. Tutaj mamy do czynienia akurat z cebulkę.
Ile tej cebuli i szalotki?
No, możecie spróbować, jak chcecie, bo jest zupełnie inny smak niż Fawita. <laughs> Popularna.
W kręgach e, biedronkowych.
Biedronka. Stonkowy.
No. Troszeczkę inaczej smakuje. To e, zmiksować, zblendować.
Ale to samo tylko?
Co?
Bez niczego innego?
Z, z tym zielonym to jest pietruszka, tak, dobrze pamiętam. Ja zapominam, zapominam nazw e,
Tak, pietruszka.
I co, mam wziąć
niektórych.
Natka pietruszki.
pietruszkę?
Tak, to potrzebujemy tego e, wszystko. Znaczy tak, cały jeden pęczek.
No.
A czekolada się nie przyda, tak?
Taki pachnie.
Do przepisu?
E, <laughs>
Aha. Jesteś bardziej wyjściowy.
no chodźcie, ale to nie będzie, nie będzie widać, spokojnie.
No idź, idź! Chodźcie, chodźcie! Albo będzie.
Ale będzie.
Może będzie.
Wysłannik.
Ja nie mogę, bo ja jestem w pracy.
Wysłannik restauracji.
Proszę bardzo, jesteś już w kadrze.
Dobra, dzięki.
A przynajmniej ręka.
Dobra, słuchajcie, to jest tak, to dajemy e, całą cebulkę tutaj.
Ojej, dużo temat.
Słuchaj, masz zadanie inne, musisz zacząć talarki, dokładnie tak.
Kroić.
Okidoki.
A ty, Piotrek, co robisz?
A ja będę robił kulki. Będę leciał w kulki teraz.
Zakładasz rękawice. Co będziesz robić?
O.
Moje oczy.
No, o, ktoś będzie płakał. Uwaga, mister płacze. Nie płacz. Spokojnie, naprawdę.
Wszystko będzie dobrze.
A chleb będzie potrzebny?
Już jest.
Już jest tutaj.
Tak.
Aha.
Jest chleb z mleczkiem i tak dalej, więc wiesz.
Okej.
Już wszystko... Nawet nic nie mówiłeś, ludzie nie będą wiedzieć, kiedy ty to zrobiłeś. A, dałeś.
O tam.
Wszystko.
Ale widzieli, jak mieszam, więc wiesz. Dobra, słuchaj, wiesz co? Teraz tak, ja potrzebuję stąd. Pawełku, ty będziesz potrzebny, albo nie, ty mi dasz. Tutaj masz łyżkę.
Aha.
Jakbyś mógł ją wziąć.
I?
I dałbyś mi, słuchaj, trochę tego, tej mieszanki tutaj.
Tego zielonego.
Tak, może być na razie. O, jedna łyżka i jeszcze jedna. Ale zielone ładne.
Mhm.
Pokaż, ile tam tego ci zostało jeszcze.
No jeszcze.
Wiesz co, jeszcze dawaj.
Sporo. Jeszcze jedną?
Tak, jeszcze jedną łyżeczkę daj. Ekstra gicior.
Dobrze.
Dzięki wielkie. Potrzebuję za chwilę twoich oliwek, bo oliwki również tutaj trzeba do mięska wrzucić.
Ile? A tyle będzie wystarczyć, czy więcej robić?
Nie, nie no, yy, trzeba zdecydowanie więcej, więc możesz wziąć, dokładnie.
Dużo? To ja mogę iść zacząć.
Szkoda, że tutaj nie możemy zrobić takiego rabanu, jak u siebie w domu robimy.
No.
Bo tutaj wszystko by fruwało za chwilę. Ja bym na przykład chciał bardzo mąkę podpalić. Nie wiem, czy wiesz, jak się rozproszy mąkę i się...
Tak.
No.
Roz, tak, wiem, widziałem w Pogromców Mitach.
Tak? O! No właśnie, więc skoro wszyscy wiemy, jak to zrobić, to poprosimy mąkę i zapalniczkę, bo chcemy podpalić mąkę tutaj. Podpalić mąkę w powietrzu. <laughs> Oczywiście żartowałem. Chętnie zjadł jedną oliwkę.
No serio?
Tak, jak to tutaj jedną oliwkę. A potem wam mąkę dajecie, ja mówiłem, że żartuję.
Żartowaliśmy.
Z dymem byśmy restaurację puścili.
Właśnie!
Ja poczęstuję się czekoladą.
Aha. Właśnie, ja bym też chciał zjeść czekoladę. Skoro on tutaj jest. Ej, a to może jest na naleśniki?
Oj.
Pomyśleli o kucharzach.
A to jest może na naleśniki biała czekolada? Mamy to Właśnie, nie możemy tego zjeść.
Karmelowa, no.
Nie możemy?
Nie.
Nawet kosteczki?
Kurde mać, a może kosteczkę? Po kosteczce, słuchaj, no.
Po kostce.
Właśnie.
Po kostce zjemy. Najwyżej będzie mniej na naleśniki.
Dokładnie. Pozdrawiamy Marcina, właściciela restauracji Gajowa dwanaście, który pozwolił, tak, udostępnił nam dzisiaj dla siebie restaurację, żebyśmy mogli z Andrzejem pogotować.
Udostępnił nam to wszystko.
Weź, Pawełku, dwie kosteczki, ja też poproszę. Nie widzisz, czego żejemy.
Dobrze.
Ja wiem, że to miało być na naleśniki, ale przepraszam cię bardzo, nie tym razem. Znaczy naleśniki będą chyba.
Ale bez czekolady.
A, a nie?
No, mm. A właśnie, cynamon, zapomniałem o cynamonie. Pawełku, proszę otworzyć.
Cynamon.
Cynamon, Boże, najważniejszy składnik. No. I teraz bardzo powoli sypiasz, słuchaj.
A ty mi powiesz stop, tak?
Mhm.
Tylko nie krzycz.
A, a whisky?
A whisky, czekaj, muszę pomyśleć, gdzie to się dodaje whisky. Tutaj, e, czekaj, do mięsa ci raczej nie dodaję, słuchaj, wiesz, bo to chyba ścina alkohol.
Do mięsa czy do sosu?
Nie pamiętam dokładnie, jak ja to robiłem, ale to spokojnie to sobie poradzimy.
Piotrek na czuja.
Dawaj. Tak, ja na czuja robię, ja nie mam przepisu, więc wiesz.
Leje się.
Dawaj, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze.
Sporo.
Dobra, okej. Teraz tak, robimy, słuchajcie, kuleczki, które będziemy za chwilę smażyć na oliwie z oliwek. I powtarzam po raz kolejny, na oliwie z oliwek można smażyć, prawda? Można smażyć na oliwie z oliwek?
Można.
No.
Teraz się stresuję.
Dobra, słuchajcie, skoro tutaj mamy podsmażone, dodajemy troszeczkę koncentratu pomidorowego i pomidorki.
Najważniejszy składnik naszego sosu.
Ile tego dajemy? Ile się da?
Chyba wszystko.
Ile się da.
Dobra.
To jajko odparuje, więc...
Tak, dokładnie tak to chodzi o to.
O smak.
O smak. Nie pijemy na wizji. Dawać.
Piotrek.
To jak to się znalazło? Jakim cudem? No dobra, niech będzie. Restauracja nie patrzy. Teraz e, jeszcze, żeby tradycji stało się zadość, poprosimy jednego gościa. Tak.
Można sobie większy, większy. Znając życie.
Tutaj jest, proszę bardzo.
O.
Witamy Tomasza, proszę stanąć tutaj w
Stań na środku.
Witam, witam widownię.
środku.
To jest nasz stały punkt programu, który próbuje dań na pierwszy.
Tomasz. Tak. Możesz sobie postawić i kroić.
Jak to pięknie w ogóle jest przygotowane, jak to wygląda. Trzeba zdjęcie zrobić.
Mamy dużo talerzy do zdjęć.
Tak.
Tylko proszę nie wymiotować w trakcie.
Właśnie.
Dobrze smakuje, no.
Dobrze smakuje, no.
Dobrze smakuje.
Okej. W takim razie mamy progres z odcinka na odcinek, coraz bardziej mu smakuje cokolwiek. To już to możesz zabierać i siadać.
Ja sobie talerz zabiorę, tak, tak.
Tak.
Dobra, no to rozdajemy talerze.
To co, jeszcze może ty chcesz sobie spróbować od razu.
Nie wiem, tylko mięso.
No właśnie o to chodzi, to jest najważniejsze.
Bo makaron to makaron, prawda?
Tak, uważaj, bo to jest mięsko bardzo tutaj delikatnie zrobione ze względu na ten ser, sos ser feta.
No, poszedł tam. A co chcesz?
Rewelacja. Ja, ja tu umiem gotować.
Rewelacja. <laughs> Gratulujemy ci.
No, nie, piętnaście minut niecałe.
To zabieram i idę
Niecałe piętnaście
Tak.
wsiadać.
minut.
Dobra, idziemy, rozdajemy.
Tak myślę.
To co, my w takim razie chociaż tutaj podziękujemy dzisiaj, chociaż na chwilę
To jem.
Już wracam.
Andrzeju. Tak, chodź. Eee, na, na, jeśli chodzi o obiad, to, to co? Dziękujemy, idziemy sobie zjeść obiad na razie, tak?
Tak.
No, także dziękujemy, że za
Dziękujemy.
Dziękujemy za gotowanie.
gotowanie całego e, dania i za to, że dzisiaj był z nami Andrzej. A wy, jeśli jesteście zainteresowani udziałem w tegorocznych wyborach, to Andrzej już, jak sam wam dzisiaj powiedział, bardzo zachęca, bo można sobie troszkę pozwiedzać ciekawych, nie, nie pozwiedzać, tylko poznać ciekawych ludzi.
Zachęcam. Pozwiedzać też.
Pozwiedzać też, no tak.
Europejskie, tak.
I w dodatku, co jeszcze, poudzielać trochę wywiadu, więc jak ktoś ma, no.
Wywiady.
Jak ktoś ma na to chęć, to zapraszamy.
Dokładnie tak.
Fanów będzie masa, naprawdę.
<laughs> Dokładnie, także dziękujemy. Zapraszamy też do restauracji Gajowa dwanaście, która nas dzisiaj e, ugościła, tak?
Ugościła.
Okej, dobra, tak, Gajowa dwanaście, w Poznaniu oczywiście, tak?
O, tutaj. <laughs>
Tak.
No. Także co?